Wychowałam się w małym miasteczku niedaleko Włocławka. Tam wszyscy znali mnie nie po imieniu, ale z przydomku, kłopot w spódnicy. Mama powtarzała, że jestem jak burza, której nikt nie zatrzyma, a ojciec tylko wzdychał, patrząc w okno, jakbym była jego osobistą porażką. Miał rację, zawsze tam, gdzie było głośno, byłam ja. Nocne wypady nad rzekę, bójki chłopaków, z których wychodziłam z rozwianymi włosami i zdartymi kolanami. W szkole nauczyciele tylko przewracali oczami na widok mojego dziennika, a proboszcz z parafii Święta Katarzyny mówił, że diabeł ma we mnie upodobanie. Któregoś dnia mama przyniosła decyzję, dość tego. Po rozmowie z księdzem postanowiła wysłać mnie do klasztoru w okolicach Lublina. Tam nauczą cię pokory, Marysiu, powiedziała, poprawiając chustkę i kryjąc łzy w oczach. Ojciec mruknął tylko. Zobaczymy, kto kogo złamie. I tak trafiłam do starego klasztoru w wiosce Nałęczów Górny. Miejsce wyglądało jak z filmu, mury z wilgotnego kamienia, zapach kadzidła, ciche modlitwy płynące z korytarzy. Już pierwszego dnia wiedziałam, że to nie będzie raj. Nie chodziło nawet o wczesne pobudki, zimną wodę i psalmy, które trzeba było śpiewać do upadłego. Prawdziwe piekło zaczynało się w oczach sióstr, zwłaszcza jednej. Siostra Weronika, wysoka, smukła, z twarzą tak gładką, że przypominała porcelanę. Zawsze patrzyła tak, jakby widziała wszystko, czego człowiek wolałby nie zdradzać. Była u przeoryszy, matki Izabeli. Z początku trzymałam się na uboczu. Dostałam skromną suknię, szarą, zapiętą pod szyję i czarne klapki na grubej podeszwie. Na głowie musiałam nosić welon, który ciągle zsuwał mi się na kark. Czułam się jak w cudzej skórze. Jednak po kilku dniach coś zaczęło mnie niepokoić. Niektóre siostry znikały na godziny, niby do biblioteki, a wracały z policzkami zaróżowionymi jak po winie. Widziałam ich spojrzenia, ciche gesty, szeptane słowa. A potem był on. Ojciec Michał. Młody, przystojny kapłan z Warszawy, który miał tu pomagać przy parafii. Jego głos był spokojny, ale w oczach coś niepokojącego. Ciepło, które nie pasowało do krzyża na piersi. Pewnego dnia wysłano mnie po świecę do piwnicy. Schodząc po schodach, usłyszałam coś, czego nie zapomnę. Cichy śmiech, szept, szelest materiału. Zatrzymałam się. Za uchylonymi drzwiami zobaczyłam sylwetki, siostrę Weronikę i ojca Michała. Stał blisko niej, bardzo blisko. Trzymał ją za dłoń. Ich twarze dzieliły centymetry. Zamarłam. Serce waliło jak dzwon. Nie wiem, jak długo tam stałam, zanim uciekłam.
Tej nocy nie spałam. Cały świat stanął na głowie. Myślałam, że w murach klasztoru wszyscy są święci, a okazało się, że pod sutanną też może kryć się ogień. I wtedy pomyślałam, skoro oni mogą mieć swoje sekrety, to ja też. Następnego dnia zawiązałam pas mocniej, by suknia opinała talię. Kosmyk włosów wymknął się spod welonu, niby przypadkiem. Ojciec Michał przeszedł korytarzem, spojrzał i przez ułamek sekundy przystanął. Wtedy zrozumiałam, zaczyna się gra. Wieczorem, przy dźwięku dzwonów, czułam, jak wszystko we mnie pulsuje. Nie wiedziałam jeszcze, dokąd ta gra mnie zaprowadzi. Ale wiedziałam jedno, nie zamierzam przegrać. Minęły 3 tygodnie. Codzienność w klasztorze toczyła się jak zegar, każda minuta zaplanowana, każdy krok pod kontrolą. Pobudka o 4:00, modlitwy, praca w ogrodzie, posiłki w milczeniu. A jednak między tymi murami tliło się coś, o czym nikt głośno nie mówił. Wszystko zaczęło się w noc, gdy przeorysza Izabela uznała, że potrzebuje pokuty za brak skupienia. Kazała mi czuwać w świecarni, małej, dusznej izbie pachnącej woskiem i dymem. Miałam tam spędzić noc w samotności, modląc się i rozważając swoje winy. Świecarnię oświetlała tylko jedna lampka. Ściany były czarne od sadzy, a powietrze lepiło się do skóry. Siedząc na drewnianej ławie, przesuwałam palcami po miękkim wosku, który topniał pod ciepłem mojej dłoni. Zasnęłam na chwilę, dopóki nie usłyszałam skrzypienia drzwi. W progu stanął ojciec Michał. Miał na sobie czarną sutannę, włosy lekko wilgotne po deszczu, a w dłoni trzymał książkę. Nie śpisz, Mario? Zapytał cicho, jakby bał się zbudzić duchy klasztoru. Nie potrafię, odpowiedziałam, nie odrywając wzroku od płomienia. Trudno znaleźć spokój w miejscu, które oddycha grzechem. Podszedł bliżej. W świetle świecy jego twarz była pół w cieniu, pół w złocie. To miejsce jest dla pokuty, nie dla podejrzeń, powiedział łagodnie. A pan? Szepnęłam. Pan też się tu pokutuje? Zamilkł. Zamiast odpowiedzi podał mi książkę. To komentarze do psalmów. Pomyślałem, że mogą ci pomóc. Usiadł naprzeciw mnie. Słuchałam jego głosu, głębokiego, spokojnego, a jednak drżącego pod powierzchnią. Każde jego słowo brzmiało jak dotyk. Bawiłam się woskiem, rozcierając go powoli po dłoniach, aż palce zaczęły błyszczeć jak szkło. Czasem, niby przypadkiem, musnęłam jego rękaw. Nie odsunął się.
Wosk pachnie modlitwą, powiedział w końcu, patrząc na moje dłonie. Albo pokusą, odpowiedziałam i spojrzałam mu w oczy. Milczał długo. A potem wstał. Mario, nie wiesz, z czym igrać. Wiem, uśmiechnęłam się lekko. Ale może pan nie wie. Odszedł, zostawiając za sobą ciężkie powietrze. Ale wiedziałam, to nie koniec. Następnej nocy pojawił się znów. Już bez książki. Bez słów. Siedzieliśmy naprzeciw siebie. Tylko świeca między nami, wosk skapujący powoli na stół, światło drgające na jego dłoniach. Nie dotknął mnie, jeszcze nie. Ale jego spojrzenie było jak dotyk. Ciepły. Zgubny. Gdy odszedł, świeca dogasała. Na moich dłoniach został ślad wosku i zapach dymu. Wiedziałam, że on wróci. A ja, że już go nie wypuszczę. Upały nie ustępowały. Kamienne mury klasztoru chłonęły ciepło jak gąbka, a powietrze wewnątrz stało się ciężkie, przesycone zapachem wilgoci i kadzidła. Siostry jęczały z gorąca, a ja czułam, że każda noc staje się coraz bardziej niebezpieczna, jakby coś miało się wydarzyć. Ojciec Michał unikał mnie w dzień. Nie patrzył, nie mówił, nie pytał. Ale wystarczyło jedno spojrzenie, jedno ułamek sekundy, gdy nasze oczy spotykały się podczas mszy, i wszystko we mnie płonęło. Tego wieczoru byłam zmęczona, rozdrażniona. W świecarni pachniało topionym woskiem i dymem. Owinęłam talię cienkim sznurkiem, który wyjęłam z fartucha, a włosy zostawiłam rozpuszczone, zbyt gorąco, by je zakładać pod welon. Wiedziałam, że przyjdzie. I przyszedł. Cicho, jak cień. Wszedł, zatrzymał się w progu. Znowu nie śpisz? Zapytał półgłosem. A pan? Odparłam. Nie powinniście być w swoich murach o tej porze? Nie odpowiedział. Przysiadł na ławie naprzeciw mnie, jak wtedy. Płomień świecy drżał, rzucając cienie na jego twarz. Modlę się za ciebie, powiedział w końcu. Wiem, wyszeptałam. Ale modlitwy już nie wystarczą. Podniosłam głowę. Spojrzałam mu w oczy. Były zmęczone, pełne napięcia. Zadrżała jego dłoń, gdy poprawił sutannę. Wtedy wyciągnęłam rękę, powoli, jakby z lękiem, i dotknęłam materiału jego rękawa. Nie rób tego, Mario. Dlaczego? Bo to grzech. A może tylko prawda, której boisz się zobaczyć? Jego pierś unosiła się ciężko. Światła świec odbijały się w jego oczach, a ja czułam, że między nami nie ma już ciszy.
Tylko drżenie. Wstałam, podeszłam bliżej. Podłoga skrzypnęła. Byliśmy tak blisko, że czułam zapach jego skóry, mieszaninę kadzidła, potu i świeżego powietrza po deszczu. Nie dotknął mnie. Ale jego dłoń drgnęła, jakby chciał. Kiedy patrzę na ciebie, wyszeptał, czuję, że wszystko, co widziałem, traci sens. To dobrze, odpowiedziałam. Bo sens bywa więzieniem. Milczeliśmy długo. Na zewnątrz biły dzwony północy. Wtedy zrobił krok w tył, jakby się ocknął. Muszę iść. Zanim wyszedł, powiedziałam. Jutro też będę tutaj. Jeśli nie boisz się już własnych myśli. Drzwi zamknęły się cicho. Światło zgasło, ale w środku mnie coś płonęło dalej, powoli, równo, jak świeca, która nigdy nie gaśnie. Kiedy wstawało słońce nad Nałęczowem, klasztor tonął w złotym świetle. Z zewnątrz spokój, modlitwa, porządek. W środku pęknięcia, które nikt nie chciał widzieć. Ja już nie udawałam, że jestem jedną z nich. Suknia, którą mi dano, przestała być więzieniem, stała się kostiumem. Pod nią byłam sobą. Tego dnia widziałam ojca Michała kilka razy. W kaplicy, przy furcie, na dziedzińcu. Każde spotkanie krótkie, przypadkowe, ale każde zostawiało po sobie ślad. Wieczorem poszłam do świecarni wcześniej. Czekałam. Zanim przyszedł, serce waliło jak młot. Z zewnątrz dobiegał śpiew sióstr, ale tutaj panowała inna cisza. Weszłam boso, suknię zostawiłam lekko rozpiętą u szyi, włosy rozpuszczone. To nie była prowokacja, to było przyznanie się do życia. Drzwi otworzyły się bez dźwięku. Michał stanął w progu. Nie miał na sobie sutanny, tylko ciemną koszulę. Jego wzrok był inny, już nie walczył. Wiedziałem, że tu będziesz, powiedział cicho. A ja wiedziałam, że przyjdziesz. Podeszłam powoli, jak do ołtarza. Między nami zapłonęła świeca. Ciepły wosk kapał po jej brzegu, tworząc błyszczącą rzekę. Jego dłoń drgnęła. Mario, to jest prawdziwe, przerwałam mu. I ty to czujesz. Dotknęłam jego dłoni. Nie odsunął się. Cisza pękła. Nie było w tym pośpiechu. Nie było grzechu, tylko szaleństwo człowieka, który nagle poczuł, że żyje. Jego palce przesunęły się po moim nadgarstku, jakby chciał zapamiętać każdy fragment skóry. Oczy miał zamknięte. Oddychał ciężko, głęboko.
Światło świecy drżało między nami. Kiedy zbliżył się jeszcze o krok, powietrze zgęstniało tak, że trudno było oddychać. Nie całował mnie. Nie musiał. Wszystko działo się pomiędzy, w drżeniu dłoni, w oddechu, w dotyku materiału na ramieniu. Czułam jego serce. Słyszałam własne. Jeśli zostanę, wyszeptał, stracę wszystko. A jeśli odejdziesz, stracisz siebie. Zamknął oczy. Na chwilę, krótką jak modlitwa. A potem po prostu przytulił mnie. Byliśmy tak przez długą minutę. Nic więcej. Ale ta minuta miała ciężar wieczności. Rankiem klasztor pachniał deszczem. Niebo było ciężkie, ołowiane, a krople spływały po szybach jak łzy. Po tamtej nocy nic już nie było takie samo. Michał unikał mnie, jakby każdy nasz dotyk mógł zostawić ślad widoczny dla wszystkich. Ale ja wiedziałam, w nim coś pękło. Wystarczyło spojrzeć na jego twarz podczas mszy. Głos mu drżał, dłonie ściskały kielich zbyt mocno. Siostry też zaczęły coś przeczuwać. Szczególnie siostra Ewa, cicha, drobna, zawsze gdzieś w tle. Złapałam jej wzrok kilka razy, zbyt długo, zbyt podejrzliwie. Zrozumiałam wtedy, że nic nie pozostaje tajemnicą w miejscu, gdzie każdy szept odbija się echem. Wieczorem matka Izabela wezwała mnie do siebie. W pokoju było zimno, choć ogień w kominku palił się jasno. Mario, zaczęła spokojnie, ale jej oczy błyszczały jak stal. W klasztorze mówi się o nieprzystojnych zachowaniach. O tobie. I o ojcu Michale. Miałam 100 sposobów, żeby się bronić. Ale nie skłamałam. A może to nie grzech, tylko to, że ktoś wreszcie odważył się poczuć? Matka Izabela wstała. Wyrządziłaś krzywdę. Sobie. Jemu. Temu miejscu. To miejsce było martwe, zanim tu przyjechałam. Nie odpowiedziała. Tylko skinęła na Ewę. Wtedy wszystko potoczyło się szybko, zabrano mi suknię, klucz do celi, kazały spakować rzeczy. Michała nigdzie nie widziałam. Tylko kiedy wychodziłam przez główną bramę, ktoś położył mi rękę na ramieniu. Odwróciłam się. On. Bez sutanny, w zwykłej koszuli, z oczu biła cisza. Nie mogę cię zatrzymać, wyszeptał. Ale też nie potrafię zapomnieć. Nie próbuj, odpowiedziałam. Bo to, co było między nami, nie zniknie przez modlitwy. Zanim zdążyłam coś dodać, odeszła zakonnica z torbą.
Zrozumiałam, że to koniec. Ale tylko dla nich. Nie dla nas. Kilka miesięcy później byłam już w Toruniu. Pracowałam na poczcie, mieszkałam w małym pokoju z widokiem na Wisłę. Życie wracało do rytmu. Aż pewnego wieczoru listonosz przyniósł kopertę bez nadawcy. Rozpoznałam pismo od razu. Nie wiem, kim jestem teraz. Ale wiem, że to, co wydarzyło się między nami, ocaliło mi duszę. Nie żałuję. M. Trzymałam ten list w dłoniach, a w oknie odbijał się mój cień. Cień kobiety, która przestała się bać. Na parapecie leżała świeca, ta sama, którą zabrałam z klasztoru. Zapalona, paliła się równym płomieniem, jak wtedy, w świecarni. I wtedy zrozumiałam, historia się nie skończyła. Ogień wciąż płonie. Tylko teraz to ja decyduję, kogo oświetli.